Pacanowska kuźnia. Inwazja gąsienic. Kropka w kropkę. Studio filmowe Koziołka Matołka. Wielka maszyna do kolorowania. Koziołkowe memo. Tajemnicze lochy. Koziołek Matołek idzie do szkoły. Wielka maszyna do kolorowania. Wybierz poziom trudności zabawy. Łatwy. Wybierz zgodnie z poleceniem. Pokoloruj obrazki zgodnie z poleceniami maszyny. W nagrodę obejrzysz krótki filmik.
Pomaluj księżyc na ciemno żółto. Bardzo dobrze. Pomaluj pola oznaczone literką A na fioletowo. Bardzo dobrze. Pomaluj pola oznaczone literką D na jasno żółto. Bardzo dobrze. Pomaluj pola oznaczone literką G na ciemno niebiesko. Bardzo dobrze. Pomaluj pola oznaczone literką H na pomarańczowo. Bardzo dobrze. Pomaluj pola oznaczone literką F na jasno niebiesko. Bardzo, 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 bardzo dobrze. Zadanie wykonane poprawnie. Uruchomić procedurę nagrody.
Wyjście. Koziołkowe memo. Wybierz poziom trudności zabawy. Łatwy. Wybierz talię kart do gry w memo. Obrazkowa, literkowa, matematyczna, geometryczna. Literko, obrazkowa, literkowa. Wybierz kolega lub komputer. Spróbuj znaleźć jak najwięcej par ukrytych na pacanowskim rynku. Wyjście. Co ty? Tu nie ma żadnego podobieństwa. Kolej na drugiego gracza. Twój ruch. Niezupełnie tak. Kolej na drugiego gracza. Twój ruch. Niestety, bratku. Kolej na drugiego gracza. Punkt dla ciebie. Zgarniasz parę. Twój ruch. Bingo! Spróbuj jeszcze raz. Paskudnie. Kolej na drugiego gracza. Dobrze kombinujesz. Wyśmienicie.
Twój ruch. Pudło, kolej na drugiego gracza.
Dokładnie tak.
Twój ruch. Bingo! Spróbuj jeszcze raz. Co ty? Tu nie ma żadnego podobieństwa. Bingo!
Wyśmienicie.
Twój ruch.
Wyśmienicie.
Oj, szczęście przeszło obok. Wszyscy wiedzą, że to nie jest proste. Spróbuj ponownie. Koziołek Matołek idzie na bal. Studio ale tu bałagan. Pomóż koziołkowi ułożyć klatki w prawidłowej kolejności. Jeśli dobrze wykonasz zadanie, możesz obejrzeć film, uruchamiając projektor. Tobie zawsze się udaje. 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 Znakomicie. Znakomicie. Tobie zawsze się udaje.
Znakomicie. Koziołek Matołek idzie na bal. Kropka, kozioł, wybierz średni, średni, trudny. Pomóż wybrać ubrania dla Matołka tak, aby pasował. Królem balu zostaje Kura Kaloszman. Kozioł, kozioł, kropko, wybierz się, pomóż wybrać ubrania dla Matołka.
<laughs> Acapulco.
Królem balu zostaje Kura Kaloszman. Inwazja gąsienic. Wybierz średni, łatwy, pomóż wybrać ubrania dla Matołka. Królem balu zostaje Kura Kaloszman. Koziołek, koziołek, średni, łatwy, pomóż wybrać ubrania dla Matołka i jego
<laughs> Pirat w sukni ma. Turek
Królem balu zostaje Koziołek Matołek i Koziołkowa. Kozioł, kropka w kropkę, łat, średni, trudny. Średni. Ktoś namalował na płocie tajemnicze kropki. A może to znowu niemożliwe? A jednak to koziołek. Gdzie on tam wlazł?
A co to za Gratuluję, to niezwykle cenne odkrycie.
Doskonale.
Co to może być? Czyżby to było ucho Matołka? Zaskakujące! To jednak on! Ciekawe, niewątpliwie ci... A co on tu znowu zajada? Gratuluję, to niezwykle cenne odkrycie. Czyżby to było ucho Matołka? Jeszcze jeden koziołek Matołek. Wyjść. Inwazja gąsienic. Koziołek ma inwazję. Wybierz poziom trudności. Wybierz liczbowe, geometryczne, liczbowe. Liter. Pomóż Matołkowi ochronić kapusty przed gąsienicami.
Od dołu szarżuje gąsienica rodzaju F. Od góry szturmuje gąsienica rodzaju C. Od góry szturmuje gąsienica z gatunku D. Od góry atakuje gąsienica rodzaju W. Po środku atakuje gąsienica rodzaju D. Od dołu szturmuje gąsienica z gatunku R. Po środku szturmuje gąsienica z gatunku F. Od dołu szturmuje gąsienica z gatunku M. Po środku szarżuje gąsienica z gatunku L. Od góry szarżuje gąsienica rodzaju S. Hurra! Gąsienice zostały wypłoszone, plantacja uratowana.
Matemat. Wybierz trudny, średni. Wybierz zabawę.
Zawody strzeleckie. Strzelając do tarczy, celuj w pola z takimi liczbami, aby ich suma dała liczbę wyświetloną na tablicy. Runda pierwsza. Proszę Państwa, liczba już wylosowana, Koziołek Matołek ma pełen kołczan i przymierza się już do pierwszego strzału. Trafiono w pole z numerem 10. Druga strzała załadowana. Trafiono w pole z numerem 10. Matołek chwyta trzecią strzałę. Trafiono w pole z numerem 10. Czwarta strzała gotowa. Trafiono w pole z numerem 2. Spoglądam na sumę. Udało się! Koziołek Matołek trafił w wylosowaną liczbę. Brawo! Runda druga. Trafiono w pole z numerem 10. Druga strzała załadowana. Trafiono w pole z numerem 10. Matołek chwyta trzecią strzałę. Strzała ląduje w krzakach. Czwarta strzała gotowa. Trafiono w pole z numerem 1. Spoglądam na sumę. Udało się! Koziołek Matołek trafił w wylosowaną liczbę. Brawo! Runda trzecia. Trafiono w pole z numerem 10. Druga strzała załadowana. Trafiono w pole z numerem 10. Matołek chwyta trzecią strzałę. Strzała ląduje w krzakach. Czwarta strzała gotowa. Trafiono w pole z numerem 2. Spoglądam na sumę i niestety liczba została przekroczona. Runda czwarta. Trafiono w pole z numerem 10. Druga strzała załadowana. Trafiono w pole z numerem 10. Matołek chwyta trzecią strzałę. Trafiono w pole z numerem 10. Czwarta strzała gotowa. Trafiono w pole z numerem 9. Spoglądam na sumę. Udało się! Koziołek Matołek trafił w wylosowaną liczbę. Brawo! Runda piąta.
Trafiono w pole z numerem 10. Druga strzała załadowana. Strzała ląduje w krzakach. Matołek chwyta trzecią strzałę. Strzała ląduje w krzakach. Czwarta strzała gotowa. Strzała ląduje w krzakach. Spoglądam na sumę. Udało się! Koziołek Matołek trafił w wylosowaną liczbę. Brawo! To już koniec tych emocjonujących zawodów. Koziołek Matołek odbiera wspaniały puchar mistrza Pacanowa. Matematyczna Pacanowska kuźnia. Wybierz średni. Pomóż kowalowi zrobić porządek. Jeszcze niedawno kuźnia wyglądała tak. Przypatrz się dobrze i spróbuj zapamiętać przedmioty, które się tu znajdowały. Niestety kowal bałaganiarz zapodział gdzieś 4 przedmioty i kuźnia teraz wygląda tak. Idź na targ i wskaż kliknięciem 4 przedmioty, które chcesz kupić dla kowala. Wybór został dokonany. Zobaczymy teraz, jaka była prawidłowa odpowiedź. Niestety, kupiłeś nie te przedmioty, na które czeka kowal, ale może i one jakoś się przydadzą. Pacanowska kuźnia. Średni. Pomóż kowalowi zrobić porządek. Jeszcze niedawno kuźnia wyglądała tak. Niestety kowal bałaganiarz zapodział gdzieś 4 przedmioty i kuźnia teraz wygląda tak. Idź na targ i spróbuj kupić brakujące przedmioty. Aby kuźnia wskaż kliknięciem 4 przedmioty, które chcesz kupić dla kowala. Wybór został dokonany. Zobaczymy teraz, jaka była prawidłowa odpowiedź. Prawie ci się udało. Pomyliłeś się tylko w jednym przypadku. Myślę, że kowal i tak jest ci bardzo wdzięczny. Tajemnicze lochy. Koziołek. Wybierz trud średni. Wybierz przeciwnika. Komputer. Koziołki już na starcie. Maszyna losująca przygotowana i ruszyli! Kto pierwszy dotrze do szkoły? Biały kozioł idzie 3 pola do przodu. A teraz żółty kozioł rusza się o 2 pola. Następny zawodnik to biały kozioł. Idzie 5 pól do przodu. A teraz żółty kozioł rusza się o 4 pola. Do losowania przygotowuje się biały kozioł. Rusza się o 4 pola. Następny rusza się żółty kozioł. Idzie 5 pól do przodu.
Następny zawodnik to biały kozioł. Rusza się o 2 pola. Następny rusza się żółty kozioł. Idzie 3 pola do przodu.
Spróbuj znaleźć jak najwięcej par ukrytych na pacanowskim rynku.
Oj. Kolej na drugiego gracza. Twój ruch.
Oj.
Kolej na drugiego gracza. Twój ruch. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Kolej na drugiego gracza. Twój ruch.
Co ty? Tu nie ma żadnego podobieństwa.
Bingo!
Kapitalnie.
Twój ruch.
Niezupełnie tak.
Kolej na drugiego gracza.
Doskonale. Dobrze. Wyśmienicie.
Twój ruch.
No tak.
Kolej na drugiego gracza.
Super.
Twój ruch.
Spróbuj inaczej.
Kolej na drugiego gracza.
Wyśmienicie.
Trafiony, zatopiony. Twój ruch. Zgarniasz parę.
No tak. Znasz to? Raz pod wozem, raz na wozie. Musi ci się wreszcie udać.
Biały kozioł ustępuje miejsca i cofa się o 10 pól. A teraz biały kozioł rusza się o 2 pola. Następny zawodnik to żółty kozioł. Rusza się o 2 pola. A teraz biały kozioł ciągnie z kopyta aż o 15 pól do przodu. Następny zawodnik to żółty kozioł. Rusza się aż o 6 pól. Do losowania przygotowuje się biały kozioł. Idzie 3 pola do przodu. Następny zawodnik to żółty kozioł. Traci kolejkę. Następny zawodnik to biały kozioł. Rusza się o 4 pola. Następny rusza się żółty kozioł. Idzie 5 pól do przodu.
Do losowania przygotowuje się biały kozioł. Idzie 3 pola do przodu. Następny rusza się żółty kozioł. Idzie 3 pola do przodu. Następny zawodnik to biały kozioł. Rusza się o 4 pola.
Aby odnaleźć wyjście z lochów na wyższym poziomie, musisz wykazać się znajomością kierunków świata.
Teleport porywa cię w inne miejsce.
Labiryntu. Teleport porywa cię w inne miejsce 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 labiryntu.
Idź dalej na wschód.
Teleport porywa cię w inne miejsce labiryntu. Teleport porywa cię w inne miejsce labiryntu. Teleport porywa cię w inne miejsce labiryntu.
Biały kozioł przedostał się na wyższy poziom. Następny rusza się żółty kozioł. Rusza się o 2 pola. Następny zawodnik to biały kozioł. Ciągnie z kopyta aż o 15 pól do przodu. Do losowania przygotowuje się żółty kozioł. Idzie 5 pól do przodu. Do losowania przygotowuje się biały kozioł. Idzie 3 pola do przodu. Następny rusza się żółty kozioł. Rusza się o 4 pola. A teraz biały kozioł. Rusza się o 4 pola. Biały kozioł dotarł do szkoły jako pierwszy. Gratulacje dla zwycięzcy.
Wyjście. Wyjście.